Cześć wszystkim, dzisiaj z moją mamą, przywitaj się.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Nagramy Fashion Famous. Okej. Zagramy dwie rundki. Jak coś, to teraz ja gram. Mogę ściszyć tą muzykę. Dobra. Jeżeli chcecie mnie znaleźć w tej grze, to nazywam się Luminka 2013. Będę dodawać do znajomych. No. Dobra, czy to się ubieramy? Co to za temat? Cicho? A ty się odzywaj. Cicho.
No cicho, cicho.
Ale to, o co chodzi, że cicho?
Nie wiem.
To jest ładne. Włosy jakieś dam i te loki będą pasować, co nie? A wiesz, że ty jesteś chłopackim? No, tam naprzeciwko są dziewczyny.
No dobra. Dobra.
W następnej rundzie, jak to się skończy, to zobaczycie moją mamę, jak gra. A teraz widzicie mnie, jak gra. Dobra. Idziemy po włosy. Jakie tu włosy wybrać? Może mogą jakiś głos z telewizora słychać, bo musimy to słuchać i po prostu. Dobra. A wiesz o tym, że jak tobie oddam, to będziesz musiała do nich mówić? Nie możesz tak cicho być, bo się zanudzą moi widzowie. Wiesz?
No dobra, ja ruszyć nie mogę.
No ja ci powiem, o tak się chodzi, tutaj.
No dobrze.
Dobra, te włosy, bo będą do tych loczków pasować.
Dobra, dobra, nie tu, nie tu, nie tu.
<laughs>
Nie tu, chodź. Gdzie są fotele?
Okej. Jaki ładny makijaż.
Dobra, dobra, nie tu. Nie w tą stronę.
<laughs>
No, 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 no.
Jakbyście widzieli, jak sobie radzi, to po prostu coś śmiesznego.
O! Nie na to, tu się płaci. Idziemy.
Musi tu się skakać.
No dobra, dobra, dobra.
Dobra, muszę jej pomagać. O, te oczy są ładne.
Dobra. No, o, teraz, teraz, teraz.
O, mam. Okej.
No skręcamy.
O te włosy może takie?
No skręcamy, tak, tak. No, hops. Siadamy. No siadamy. No siadaj. No siadaj.
Dobra. Bardzo dużo mamy czasu, więc może wam zatrzymam czas, żebyście nie nudzili się. Albo usunę to.
Dam coś innego. Może to? Dobra, to weźmy i sobie skórę zmienimy.
No dobra. Hops. I teraz oczy.
Graliśmy sobie w poprzedniej rundce i mama wygrała.
Ale gdzie my jesteśmy?
Była na pierwszym miejscu. Kiedyś sobie graliśmy właśnie w tą grę.
No dobra, dobrze, dobrze. Oczy gdzieś muszą być.
Albo ja za mamę grałam po prostu, bo mi się na przykład tablet rozładował. Okej, to my się
Oczy.
widzimy, jak już ten czas minie. A może coś znajdę.
Dobra. A gdzie są ubrania?
Może jakieś skrzydła? Nie, skrzydła jest bez przesady. Okej, to my się widzimy za chwilę. Zobaczcie, jak jest czas. I może a ty masz coś ubranego?
Nie.
To ja ci zaprowadzę.
Dobra, tu są oczy.
Zaczekaj, ładniejszy strój niż jakieś oczy. Zaczekajcie, muszę mamie pomóc. Dobra, to pa. 5, 4, 2, 1. Time's is up. O, ogród. A ja kiedyś grałam w ogród. Dobra. Gramy. Dwie rundki sobie zagramy i wiesz o tym, że ty będziesz w kolejnej rundzie?
Nie wiem.
Wy nie wiecie, jak się mama ubrała, ale no, nie zdradzę. Dobra. Widzę, że tu nikt się nie ubrał, więc daję 0. Ty jeden dałaś? Za co?
No, za odwagę. Że się nie ubrał.
A ja 0. Dobra, kto tu jest? O, teraz ja.
No pięknie, pasujesz do grzybów.
Jakich grzybów?
No tych, co rosną w tym lesie fioletowych. Pod kolor się ubrałaś. Nawet uszko jak zajączek.
O nie! No. Wziąłam sobie taką czapkę. Dobra, ładnie. Ale co to jest? Ja daję 2, bo nie wiem, co to tutaj jest. O to białe takie. Chyba włosy ktoś nie wiedział, jak usunąć. A ty w ogóle... A, u ciebie ktoś jest. Ja dam 2.
A ja 3 chyba, nie wiem, nie pamiętam.
To tu kolejny idzie. Ładnie nawet. To ja dam... No ta mina taka płaczliwa mi się nie podoba, bo... To dam 3. Dobra. Patrz co... O, Boże, jaka nazwa. 2. Co tu jest? Kto tu jest? 2.
No dobra, 3, bo strój kąpielowy, białe włosy, to może taki kolor ma po prostu, więc dam. Okay. O, to ty. Dawaj sobie te emotki.
Gdzie?
No idzie ty.
A, no,
A, inny strój masz?
mogłam dać różowe włosy, to bym bardziej się w to czuła.
Dobra, to 5 tam. Dobra, kto to teraz? 2, bo można powiedzieć, że niektóre rzeczy do siebie w ogóle nie pasują. Może jakby założyła różową sukienkę, to może by pasowało. Lub...
Ale uszka miała różowe.
No wiem. Właśnie dlatego tak... Weź, dobra. Jest! Na drugim miejscu jestem. I zobacz, jak tańczę.
Brawo.
Bailando, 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 bailando. A ty na którym jesteś miejscu?
Nie wiem.
Na piątym. Fajnie. Okej, to my się widzimy i teraz mama będzie... Okej, mama już tutaj ma. O, fajnie mam. Okej.
No nie mogę w drzwi trafić.
5 players play free to game? Co? O nie, mam 20%. Ale jak mi się właduje, to mamy nie, bo ty masz dużo. Ej, a gdzie ty jesteś? Chcę się z tobą spotkać.
Nie wiem.
To nie chodź tak bez sensu. O, tu jesteś. Cześć! Ja skaczę do ciebie, skaczę teraz.
Mhm.
Co tam słychać?
To ty jesteś?
Usiądę. Tak, usiądę koło ciebie.
No dobra.
Boże, co się nam stało? Czemu nie jesteśmy w grze? Czemu nie jesteśmy, nic nie przyniosło? Co się stało? O nie, co się nam stało? Nie przyniosło.
Dobra, dobra.
Ale co my tu będziemy robić? Nie będziemy przecież naszych widzów zanudzać.
No dobra, ale to może jakieś wejście jest.
Nie! Kiedyś tak mi się stało.
To szukamy drzwi.
Tutaj są drzwi.
Gdzie?
Tutaj. Tutaj. Patrz! Tutaj są takie, o. Takie czarne są. Ja ci pokażę. Czekaj. Na wybiegu. No czekaj, muszę dwie ręce tu wziąć. Dobra, to my się widzimy za chwilę, jak będzie kolejna runda.